E, Cześć, tutaj Mikaty. E, Dzisiaj zagramy w obby, ale takie, w którym nie można skakać. Tak jest, takie obby wymyślili. E, No bo co? Oni nie wymyślą. No to jedziemy. E, Tutaj mamy tor, na którym oczywiście nie mamy funkcji, nie mamy opcji nawet, żeby skoczyć. E, Więc co? Więc na, to jest sam początek, więc tak naprawdę tutaj jeszcze nic ciekawego nie ma. E, Tutaj na przykład jest przeszkoda, która polega na tym, że nas cofa, a my mamy iść do przodu. No więc co? No więc sobie idziemy. Mm, e, To raczej też jakaś tu widzę prosta przeszkoda, po prostu trzeba iść do przodu, nie zatrzymywać się. E, A to nas zabija, okej, dobra. E, dobra, okej. Idziemy jeszcze raz, czyli co? Najpierw na drabinkę spadamy. Tu, ojej, ajajajaj, dobra, nie wyszło mi, coś mi nie wyszło. Jedziemy jeszcze raz. Drabinka i na drugą stronę. Tup, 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 jest. Druga drabinka. Mm, Co mi tutaj? Druga drabinka, niebieska, tup, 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 na drugą stronę. Różowa, różowa, tup, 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 na drugą stronę, jest, mamy to. Strza- Aha, dobra, tutaj mamy coś a la Squid Game. Yy, No i spadamy, czyli musimy po prostu trafić prawidłowo w chodnik aktywny. O, no tutaj ten pan nam podpowiada. No dobra, <laughs> okej, no to już trzeba metodą prób i błędów. Więc, więc jedziemy. O dobra, widać czerwony.